Witam, moi drodzy. Witam.
Witamy, witamy.
Chyba.
Dziewczynki, tak myślę, że dzisiaj zrobimy sobie coś z tego handlarza, co? A następnym razem ogarniemy jakieś wam role i coś zrobimy, żeby było trochę różnorodności tutaj dla naszych widzów. Co wy na to?
Pewnie możemy tak zrobić.
Dobrze, no to co? Co musimy zrobić? Pojechać do obozu. Si?
Jedziemy.
Tak. Tak.
No to jedziemy do obozu.
No i też myślę, że w tym okresie, jak ten mamy te dodatkowe jakieś eventowe, to też będziemy robić częściej teraz, bo fajne pieniądze za to idą, fajne.
Tak. No, ostatnio za te do broni dostałyśmy tam, ja dostałam stówkę, wy koło 80, nie?
No, coś takiego
Mhm.
Więc spoko.
dokładnie.
Czemu ten koń, kurwa, patrzy cały czas na prawo?
Nie wiem.
Ja miałem 90.
On jest jakiś pojebany. O Jezus. Ja dostałam stówę.
90 dostałam.
No 90 jakoś tam miałyśmy, no i chyba jednego golda, coś takiego.
No to zajebiście, no bo wiecie, tak jak będziemy robić, to jesteśmy w stanie nazbierać na, no na tego, na cokolwiek, tak.
Na cokolwiek. A nie kurwa, 5 dolarów, 2 dolary.
I no wiecie co, ja mam prawie 11 złota, więc 9 razy takie coś i wiecie.
Możemy tego ulepszonego wtedy łowcy nagród wykupić, bo też tam się ponoć więcej.
No, albo bimbrownika, nie?
No właśnie nie wiem, bo zależy, bo wiem, że.
A kolekcjonera?
No właśnie wy chyba weźmiecie.
No to ja albo ty kupimy.
No, my weźmiemy.
Któryś może wziąć kolekcjonera, a któryś zielarza jeszcze.
No.
No. Dobra, kuń nam się zmęczył.
Ja lubię zioło, więc mogę mieć zielarza.
Dobrze, to Ania dostanie zielarza.
<laughs> A nie lubi zioło.
Dobra, obóz mamy tutaj.
Wszelakie, czy pokrzywa.
<laughs> Tak, jasne.
<laughs>
A co wy kurwa na jednym koniu przyjechałyście?
No a co?
Tak, bo on taki duży, że sobie poradził.
Ja oszczędzam swojego.
Dobrze.
No, tak jesteś.
No to a poczekajcie, bo ja tutaj mogę ładunek z konia ściągnąć. Kurwa. No przesuńże się.
Jaki ty masz ładunek na koniu?
Znaczy ja tu mam ten, jakieś... A nie, nie wiem, o co tu chodzi. Tu się chyba mi zbugowały jakieś stare te. Wiecie?
A.
Skóry, kurwa. Się nie umiem powiedzieć, nie?
Skóry, skóry.
Możemy ubrać Cripsa, ale bez jaj. Nie będę zaraz na Cripsa jakichś pieniędzy, żeby lepiej wyglądał.
No tak.
Stanowisko rzeźnika mamy. Ej, później sobie możemy zrobić punkt szybkiej podróży, czajcie to?
Tak?
No, ale jak będzie 65.
Spoko.
ranga dopiero.
Aha.
I później możemy
Kiedy to będzie?
No to jeszcze potrwa. Ja mam 25.
jakieś tam rzecz.
w ogóle.
A ja nie wiem, którą mam. Dobra, tutaj są rzeczy jakieś tylko wystrojowe, więc chuj z tym.
Robię sobie mięsko.
Dam ci znać, jak będę czegoś potrzebować, ale my musimy zobaczyć, co u tego Cripsa możemy zrobić, co mu trzeba dostarczyć. I czy macie coś do odbioru rzeczy? Nie.
Nie. Znaczy odebrałam już sobie amunicję, bo miałam mało.
Ja właśnie marchewkę dla konia sobie odbiorę, a tak
Kurwa, ile ja mam tego mięsa? A i dostałam...
to wszystko jest ok.
My sobie tutaj pieczemy, także ty tam...
Tak, robimy grilla.
No ja też se upiekalnię, nie wiem, czy coś mam w ogóle.
Pogoda nie ta, ale...
<laughs> Też sobie upiekę, ale nie wiem, czy coś mam.
No mam. Zwierzyna gruba. Kurwa, mogę sobie zrobić z tym, z miętą polną laleczki. Luksusowo.
O, jakie przyprawy.
Wow.
A nie jakieś kurwa biedackie tutaj, widzicie. Widzicie, no coś nie coś tutaj. Mam jakieś danie. Będę miała do zjedzenia.
Możemy odwalić sobie grillu gawrona.
<laughs>
No.
Dobrze, schowajmy moje jedzonko.
Ale też mogę z miętą polną.
No, luksusy.
Jezus, to
Jezus.
jest jakieś...
My tutaj Widać, że razem gotujemy, widać, nie?
Takie rzeczy.
Te same rzeczy.
O, a ja mogę sobie zrobić silne lekarstwo wytwarzę.
O, no i też fajnie.
Jak się to robi? Patrzcie na mnie, se kurwa ważę w tym, w jakimś kubeczku.
No widzę, widzę.
<laughs> Schowaj.
Ja jeszcze mam kawusie, widzę, to mogę zrobić jeszcze kawusie.
O. Mogę sobie zrobić bimberek? Nie mogę. Tylko tyle mogę.
Na bimberek.
Bimberek dobry.
Dobrze, lalunie, tutaj kończymy piec. I co? Dobra, myślę, że tyle mi wystarczy. Tu nam zostało jeszcze trochę tej zwierzyny. Aj, już muszę ją upiec, kurwa. No i
Nie mam czapeczki, muszę na koniu znaleźć.
silny olej z węża. Mogę sobie zrobić sama silny olej z węża? Kurwa.
Pawłusie se.
No jak masz odpowiednie remedia, to tak.
A ja nie wiedział, że mogę.
Znaczy ten, zioła.
Receptury tu są różne.
Wytwórz kolejną sztukę. Już nie mam. Dobra, nic więcej nie mam? Nie mam.
Ja mogę potańczyć.
Kawusie. Kawusie mogę zrobić, ale kawusia mi niepotrzebna. Dobrze.
Żeńszeń i pałka szerokolistna i możemy silne, kurwa.
<laughs>
Silne <laughs>
<laughs> I ja sobie...
<laughs>
Silne lekarstwo dla konia.
<laughs>
Dobra, potrzebujemy materiały, potrzebujemy truchła i skóry. Laleczki tutaj. Do przeniesienia.
Czyli... O Jezus.
Musimy mu im dać, no.
To gdzie? Kurwa, trzeba się znaleźć.
A możemy rozpocząć misję zaopatrzenia, ale my potrzebujemy materiały, więc musimy jechać zapolować laleczki.
Gdzie tu możemy zapolować?
No nie wiem, weźcie se łuki, nie?
A to idziemy na piechotę, czy jedziemy końmi?
No, no, no. Nie, no jedziemy końmi.
Końmi.
A gdzie się poluje?
No, pojedziemy i zobaczymy. No na razie trzeba się oddalić od obozu. Ja sobie zobaczę, lalunie, gdzie byśmy mogli pojechać.
A wiecie co, tutaj na tych są krokodyle, polecam. A jak będą ptaki, jak widzicie ptaki, to trzeba się w nie wpierdolić.
Gdzie?
I one giną.
Mhm.
Tutaj będą jakieś krokodyle, mówię wam, na bank.
Ja bym poszła laski tu. Czekajcie, ja zobaczę gdzie.
To nam co zaznacz.
Tu będą, tu są, a wy macie te wędki?
O nie.
Nie.
A, to nie. Dobra, to...
Nie każ mi łowić.
Dobra, ja myślę, że...
Mam krokodyla.
Poczekaj.
No ale możemy w sumie krokodyle. Gdzie ty jesteś tam? Pojechaliście?
Nie wiem, ja tu jestem. A czekaj, jak się włączało ten tryb?
Na środku, na scrollu, na środek.
A, dobra. No okej.
Dobra, no to polujemy w takim razie na to.
O.
Pierdolił mi kutasiarz.
Tu jest jakiś jeden, widzę. Mokasyn wodny.
A mi uciekł.
Mokasyny.
Taki but chyba.
Jebaniutki mi uciekł.
Uważaj, Marto. O, zabiłam jednego.
Ja mam mokasyna wodnego.
No i widzicie tutaj.
Czymkolwiek jest. Oskuruj. A to jakiś taki kurwa wąż rzeczny. Niebezpieczny.
<laughs> Widzicie jakieś tutaj?
Naprawdę, to jakiś wąż.
No. Weź se daj ten i ci się podświetlają. O, wpadł mi do wody. Ale tu mam jednego. Oskuruj. Ja już to mamy blisko obozu, więc sobie możemy od razu się podrzucić.
O, coś tu widzę.
Ja coś widzę w wodzie, ale nie wiem, czy to nie jest krokodyl.
Nie, nic nie widzę jednak.
O, aligator. Mamy aligatorsona. Spierdolił mi. Jebany.
Ale my w ogóle potrzebujemy tych rzeczy?
No nie wiem, ja myślę, że po prostu jak każda z nas przyniesie, to już będzie na razie wystarczająco.
Dobra.
I co, macie jakieś?
Ściągnij. No coś, ja coś co nieco mam.
No nie widzę tu nic. No widzę, tu jest na pewno aligator w wodzie, ale ta kurwa nie chce wyjść do nas. O, wkurwiłam go. Ty już przekazałaś skórę, Ania? Czy...
No, co, coś tam dałam.
Coś tam dałam.
Coś tam co nieco mam. <laughs> Dobra.
Tutaj mam dwa aligatory na pewno. Tylko nie umiem ich...
O, ja widzę jednego.
O.
A nie, to nie. Pomyłka.
Że tu gdzieś będzie.
Ja nie widzę żadnego. Pewnie one mnie zauważą, jak będę w wodzie.
No na pewno. Ale kurwa, w ogóle one nie wychodzą i ich nie
Szkoda.
Ja się boję, jak wchodzę do tej wody.
widzę.
Ja nie wiem, czy nie lepiej przejechać się na jakieś sarny, wiecie?
No też mi się tak wydaje, bo one...
Kurde, ja aligatory to super były, bo ja wtedy się obłowiłam.
Bo co?
No, tylko że one nie chcą wychodzić teraz z wody w ogóle. Ja się spróbuję przejechać gdzieś laleczki dalej. Trochę.
No dobra.
Na przykład sobie pojadę, o tutaj sobie zaznaczę. Tak mi się wydaje, że tam mogłoby coś być. A po drodze będę patrzeć, czy czegoś nie ma gdzieś. O, że coś się znajdzie. Może coś będzie. Ach, no widzicie, jak to jest w życiu. Trzeba polować, żeby mieć co jeść, no. Laleczki moje drogie. My na takich bagniskach teraz żyjemy.
Spoko by było na przykład na bizony czy coś gdzieś tam w okolicy.
No, tylko bizony są kurwa daleko. One są przy tym armadillo, czy jak to się nazywa?
A i tutaj jest ten taki... Właśnie zbieram sobie fantę, bo tu jest taki domek.
Jaki... Aha, mam polować, tymczasem Marta, a zbieram sobie fanty.
O, jakiś
No, szłam
<laughs>
domek.
polować i no i był domek. No i co miałam zostawić, tak?
No, ja też właśnie.
Tak?
Znalazłam olej.
No,
Ja też właśnie znalazłam jakiś domek.
Olej do... No właśnie, no to i co? Zostawić tak te rzeczy?
O, proszę, warzywa w puszce, mielona kawusia. No kurwa, żyć nie umierać.
No, papieroski, olej do broni.
No, grzech nie wziąć, grzech nie wziąć.
I co miałam zostawić? I grzech właśnie, grzech.
I co, bym zostawiła tyle tych fantów.
Gotowana fasola.
A tu ktoś sobie smaży akurat jakąś zupkę, a ja mu się wjebałam na chatę chyba. No, no życie, życie.
Łosoś w puszce. Takie fanty, moi drodzy.
no tak.
Tutaj coś mamy. O, sera ktoś je sobie, proszę. Tutaj coś jeszcze może mamy. A to ktoś tu chyba mieszka na co dzień. W sensie ktoś tu mieszka chyba teraz.
Złote kolczyki. To tak piechotą nie chodzą złote kolczyki.
Kolszuki. A tu gościu ma do góry, a nie ma góry? No kurwa, ciekawe, ciekawe.
Mm.
Coś mi to kurwa śmierdzi. Serio, dziwne. Nie można wejść do góry?
To ma górę?
Ma górę, a nie da się wejść do góry. My tu chyba kiedyś byłyśmy po coś, tak kojarzę.
Tak, też mi się to kojarzy.
Tutaj, gdzie jestem teraz.
Ale widzicie, fanty uzupełnione. <laughs>
Dobra. Koniu, jedź, jedź koniu, bo polujemy.
Dobra, ja spróbuję się w tamto miejsce zobaczyć.
Dobra, każda ma zadanie przywieźć coś do tego fajnego, dużego, duże zwierzę.
O, żeby to było proste, kochane.
No, ja wiem, laleczko.
No, łatwo się mówi.
Ja wiem, no takie to życie, no.
Dobra.
Tu mamy jakieś próbki zapachowe od zwierząt. Borówkę mamy, proszę, wezmę borówkę.
Ja lecę w tamto miejsce zobaczyć, czy coś tam jest, bo mi pokazuje, że niby mogą być tam bizony. To tam przejadę się tam i dam wam znać. Bo to nie jest aż tak daleko.
Dobrze.
I najwyżej gdzieś w tamtym miejscu sobie rozbijemy obozik.
Dobrze.
Bo bizony chyba rzeczywiście by nam dużo dały, bo one są wielkie.
No, wiadomo, bizony były zajebiste. Kurwa, no. Nie umiem tutaj.
A do bizonów też się strzelało z łuku?
Ta.
No, na pewno.
Ta, ale ja nigdy nie wiem, gdzie trafić, żeby nie uszkodzić skóry.
Ja też nie wiem. Bo ja co strzelam, to...
Jak kto... Wiecie co, tam kiedyś ktoś nam pisał, że niby ten, co ja mam tą broń, ten lekki coś tam, nie?
No.
To, że on jest na jakiegoś typu ten.
No.
No. Wiecie, że na jakiegoś typu zwierzynę.
No. I don't know.
Ale czy tak jest? To nie wiem.
I don't know.
Może ktoś nas oszukiwał. Kto tam wie, kto tam wie. O, coś tu mam.
Może, może.
Jakieś duże zwierzątko? Chyba duże. Powolutku sobie idziemy. Coś tu widziałam przed chwilą takiego dużego. A kurwa, nie ma teraz.
Kurwa.
Porzeczki chociaż zbiorę. Powiem wam, że ja dalej jestem w szoku, jak ta gra jest rozbudowana.
Dobra, ja znalazłam węża, może być? <laughs>
<laughs>
No, wolałabym coś więcej.
Ale nie pogardzę, wezmę sobie go.
Kurwa, no.
Weź, weź.
Kurwa, widziałam tu coś było.
Akurat to schowasz do ten.
Widziałam tu jakieś zwierzę i wiecie co, kurwa, nie ma go teraz.
Dziwne, dziwne.
Kurwa, ja nie wiem. O, grzyby znalazłam.
U, dobra.
Grzyby?
No, grzyby.
A ty tam te jeszcze coś mówiłeś o truchłach, czy nie?
Tak, no właśnie pełne zwierzęta.
Czy...
Nie musimy ich skurować, no.
Aha, no to... Tam też można coś... No ale to mi alone.
Powiem tak. Nie widzę, kurwa, żadnego zwierzęcia.
Ja też nic nie widzę.
Chujówka.
Po prostu jesteśmy słabymi.
Dobra, mam.
Łowca.
Stop. Jelonek.
Łowca.
Jest! Mam jelonka, mam jelonka. Terere. Nie będę go skurować, nie? Wezmę go w całości.
Weź, bo jeszcze się okaże, że
O.
być w całości.
Gdzie jest mój koniu?
Uniu.
Gdzie on, kurwa, jest? Jedzie, kurwa, i jedzie ten koń. Paul, zapraszam cię, moje koniu. Załaduj go. Hops.
Dobra, coś tu jest fajnego.
Dobra, no ja mam jelonka. Każdy jak przywiezie coś chociaż małego, to będzie git.
No ale nie mam niczego.
Nic?
No kurwa nic nie mam.
No chujówka, no.
Ty przed chwilą nie miałaś jelonka, to tak się dziwisz.
No ale nie, bo ja mam jelonka i mam też tego węża, nie?
No dobra, no ja mam węża.
No to dobra, no zobaczmy, co tam. Może mamy jakąś misję dalej do zrobienia, bo tam mam do zebrania, mi się pojawia, nie? Nie wiem, czy wy to też chyba widzicie, jak jesteście ten... Kurwa, czekajcie, ja zapalę światło. Dajcie mi chwilę, bo tutaj ciemno, ja nic nie widzę. Okej, więc
Mhm.
wracając, to tam są dwie opcje. Jedno to jest materiały, a drugie to jest coś tam. I no ja myślę, że chyba już będzie okej, bo jak teraz przywieziemy, tak, no to Ania coś tam przywiozła, ja przywiozłam, to coś tam jest już, nie?
No nie wiem, zobaczymy.
No ja mam jeszcze jedną skórę od jelenia, jeszcze chcę spróbować ten.
Ale ja kurwa nic nie mam.
Jeszcze chcę spróbować znaleźć jednego, znaczy w sensie całego.
Serio, ostatnio jak tutaj byłyśmy, to ja miałam dziki, tak, były dziki, były aligatory.
To było dużo.
I jeszcze ptaki staranowałam i miałam.
Akurat jak potrzebujemy, to się sypie.
No, ale wiesz co? Tak, to zawsze tak jest właśnie. Pamiętacie, jak wtedy potrzebowałyśmy, żeby kurwa sobie zjeść po prostu, bo nie miałyśmy ani pieniędzy, ani jedzenia? To też nie było nic.
No tak jest właśnie.
Byliśmy biedakami.
Dobra, idę mu dać te rzeczy, co mam.
Malena. Kuźwa.
Okej.
Dobra, tutaj nic nie ma, pokazywało, że niby jest.
No, wysiadaj.
Ej, tutaj jest ten, Harriet.
Co to jest?
Kto to?
Nie wiem.
Aha. <laughs>
No jakaś Harriet tu siedzi.
Aha.
Sprzedawczyni.
Dalej materiały niewiele. Co on jest pojebany? <sighs>
No ja no mówię ci, że może lepiej albo szybką, ten, w sensie nie szybką podróżą, tylko dyliżansem się przejechać tam, gdzie rzeczywiście są te bizony. I wtedy by nam było łatwiej polować.
No wiem właśnie, chyba tak zrobimy laleczki, że się przeniesiemy, co?
Że?
Gdzieś.
Że? Gdzie?
No.
No gdzieś, gdzie są bizony, tylko kurde, to było chyba gdzieś zaznaczone kiedyś na mapie jakoś, nie? Ania?
Właśnie no na zwykłym jest zaznaczona na mapie, nie wiem, jak tu to wygląda.
O. No dobrze, no to poszukamy tego jakoś. To dzisiaj zrobimy może trochę dłuższy laleczki odcinek, myślę, nikt nie będzie obrażony, co? Ja znajdę jakąś mapę, tak?
Znajdź.
No możemy tak zrobić pewnie.
I po prostu zobaczę, gdzie mamy jakieś bizony albo coś.
No teraz nie ma, jak na złość żadnych aligatorów tu nie ma, nie?
Tylko Ania, bizony, nie? To my przecież bizona tylko możemy oskurować, nie?
No. No ale to może wiesz, będziemy mieć jakieś sarny czy coś, no nie wiem.
Że więcej?
Pyc, pyc, pyc. O!
No dobrze, to ja już tutaj patrzę. Poczekajcie, moi drodzy. To ja zerknę i zaraz do was wrócę. Okej, moi drodzy, już jak widzicie się ściemniło w chuj, ale mamy rzeczy. Ogólnie to zebrałyśmy tyle.
Tyle, ciężkie zbiory tu były.
Tyle zebrałyśmy, że mamy prawie w połowie.
Nawet skunksem mi pogardziłam i goniłam za nim.
<laughs> Dokładnie, więc co? No ja myślę, że ja tą produkcję to ogarnę z dziewczynami już gdzieś poza nagraniem. I mamy nadzieję, że już w następnym odcinku będziemy mogły robić coś więcej, tak? Już zarabiać na tym jakieś pieniążki. No. No i co?
Grube pieniądze.
Grube pieniądze.
Grube pieniądze.
No i co, laleczki, co? Żegnamy się. Do zobaczonka następnym razem.
O, biurza przyszła.
Dziękujemy. O, aligator znowu.
<laughs>
Dojadę go.
<laughs> Marta dalej napierdala.
Dobra, no to co?
Dobra.
<laughs> Pa!
Pa, pa!
Pa.